Rodzic może sponsorować swoje dziecko, jeżeli jest ono niezamężne i już nawet jeżeli macie Państwo tylko zieloną kartę. I pamiętajcie, że ma to wiele pozytywnych stron. Po pierwsze, kolejka, która wydaje Wam się w tej chwili długa, zaczyna się już procesować z chwilą, kiedy wysyłacie aplikację. Po drugie, kiedy Państwo otrzymacie obywatelstwo, Wasze dziecko będzie mogło być sponsorowane, jeżeli się ożeni, z całą jego rodziną, z dziećmi i współmałżonkiem. Ale najważniejszym elementem jest to, że jeżeli Państwo zaczniecie sponsorowanie niezamężnego dziecka przez zieloną kartę, z chwilą, kiedy dostaniecie obywatelstwo, będziecie mogli wybrać tą lepszą, krótszą kolejkę, czyli tą kolejkę albo przez rodzica, który sponsoruje swoje dziecko mając obywatelstwo, albo przez rodzica, który zaczął to jako zielona karta.